Siemaneczko, moi drodzy, mamy kolejny limitowany itemek U G C do zdobycia. Jest to ten itemek, który możecie zobaczyć tutaj w tle. Naprawdę bardzo fajne jajko, bardzo fajny egg do zdobycia i będzie on dostępny już za niecałe prawie już półtorej godziny. Lekko nieco ponad zostało jeszcze, także już naprawdę niewiele. I co trzeba zrobić, żeby ten itemek otrzymać? Oczywiście link do giereczki, w której można sobie go zdobyć, dam wam w opisie tego filmu, bo to właśnie w tej grze możemy sobie go zdobyć. I żeby zdobyć sobie ten itemek, to musicie zebrać trzynaście osób. Tutaj nawet macie informację na tej tablicy o tym, jak dokładnie otrzymać ten item. I te trzynaście osób musi stanąć na platformie, która odpowiada temu, w którym roku dana osoba zaczęła grać w Robloxa. Czyli przykładowo, jeżeli ja zacząłem grać w dwa tysiące siedemnastym, bo w tym roku założyłem konto, to muszę stanąć tutaj i wszystkie osoby, które staną na właśnie swoim roku, otrzymają możliwość zdobycia darmowego itemka. Oczywiście, jeżeli na pozostałych platformach będą osoby, które w tym danym roku dołączyły. Jak możecie się domyślić, nie będzie to dość łatwe zadanie, ale wydaje mi się, że jest to do zrobienia, tym bardziej, że widzę teraz, że tutaj naprawdę bardzo dużo osób dołączyło. Tutaj wcześniej jeszcze też były osoby, ale już powychodziły niestety. Także co, ja wam życzę oczywiście powodzonka w zdobywaniu tego itemka. Być może znajdziecie mnie na serwerze. Jeżeli ktoś w ogóle chce, to może wbić, bo ja teraz będę po prostu w grze siedział ten cały czas i czekał. Nie mam pojęcia, ile kopii tego itemka będzie, ale obstawiam, że nie będzie go jakoś mega, mega dużo. W każdym razie mam nadzieję, że uda mi się go zdobyć. Mam nadzieję, że wam również się uda go zdobyć, także powodzonka. Itemek bardzo fajny, taki klasyczny robloxowy itemek, troszeczkę nostalgiczny, jak ktoś z was grał jeszcze wcześniej w Robloxa, bo kojarzy on się bardziej z wcześniejszymi egg huntami, bo to jajko jest po prostu takie, no, no dość prosto zrobione z po prostu zwykłym smiley face'em. Oprócz tego itemka mam jeszcze dla was jedną informację, mianowicie jako że itemki U G C już działają i jak wiecie pojawia się ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, no to właśnie z tej okazji Sharblox również będzie swój itemek publikował. Nie sugerujcie się tutaj tym, co jest napisane, po prostu jeszcze nie zdążył tego odświeżyć, ale jutro ósmego sierpnia o godzinie piątej P M czasu według Wielkiej Brytanii, czyli tam jest czas o godzinę w tył, kiedy u nich będzie siedemnasta, to u nas jutro ósmego sierpnia o osiemnastej ten item będzie do zdobycia. Jeśli się nie pomyliłem, to właśnie jutro o osiemnastej. Także to taka przypominajka przy okazji nagrywania o tym itemku. Postanowiłem, że wam też przypomnę o tym. Też fajne jajko, także będę chciał sobie je zdobyć. A jeśli chodzi o ten odcineczek, moi drodzy, to jest to już wszystko. Trzymajcie się, no i cześć!
Sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break.